Cześć, Marek, broker maszyny YANMAR Centrum. Dzisiaj coś niecoś na temat ciągników serii YT3. YT3 to w tej chwili topowy model Yanmara na rynku polskim. Wyposażony w skrzynię biegów mechaniczną, bezstopniową. Zasada działania podobna do Vario w Fendcie, z tym, że napęd mamy mechaniczny, więc nie mamy utraty ciepła, co przekłada się na to, że zobaczycie na innych naszych filmach i u klientów maszyny pracujące z dwoma kosiarkami po 1,5 metra na przodzie i na tyle, tylna boczna oczywiście, w dość wysokich trawkach. Te maszyny pracowały na Żuławach, na wałach przeciwpowodziowych na Wiśle i tym podobnych. Ale jesteśmy tutaj, aby pokazać, czym się różnią maszyny. Nie mam kół przemysłowych, chcę Wam pokazać konfigurację. Jak możemy tą maszynę skonfigurować? Pierwsza, najczęściej wybierana, ogumienie Garden Pro, szerokie. Ciągnik w tym zestawieniu mierzy nam około 1,70 m szerokości. Jest stabilny, wyjątkowo fajnie zachowuje to się w pracy z kosiarką tylno-boczną, z ładowaczem, ogumienie jest twarde. Tutaj mamy konfigurację z przednim tuzem. Możemy do tego dołożyć przedni wałek, ale jest to opcja. Tuz sterowany z kabiny z joysticka. Złącze centralne, filtr separator, takie rzeczy podstawowe. Cóż mamy z tyłu? Z tyłu mamy hydraulikę tylną, mamy zaczep, mamy WOM i uwaga, na tej maszynie nie mamy założonego jeszcze zaczepu, bo klient nie wybrał. Możemy zaczep skonfigurować różnie, dlatego przejdziemy do drugiej maszyny. Tutaj też opony Garden Pro i drabinka do zaczepu. Drabinka do zaczepu powoduje, że zaczep możemy mieć góra-dół przesuwany, plus oczywiście WOM i tym podobne, tak jak w poprzedniej maszynie. Garden Pro Narrow, opona jest węższa, wyższa. Tył maszyny ma 1,51 m szerokości, Geniusz Blues, 1,49 m w błotnikach, więc i sad, i wąskie przestrzenie. Do tego mamy tuz tak jak tam, w pierwszym, plus WOM mechaniczny przenoszący moc silnika. Pamiętajcie, że ta maszyna jest w stanie przełożyć Wam 49 koni wszędzie. Natomiast na przodzie, na wałku mamy 59. 59 koni mechanicznych na wałku, bo mamy mechaniczny napęd bezpośrednio z silnika.
Jeszcze jedna ciekawa opcja, którą zwróćcie tutaj uwagę, to są wzmocnienia pod tuz do pługa. Przewidujemy ten ciągnik do ciężkich zastosowań na przodzie. Maszyna ma 1600 kg ponad udźwigu na tuzie i stąd jest tego typu rozwiązanie. No i ostatnia maszyna z oponami ogrodniczymi, czyli możemy powiedzieć, że są opony trawiaste, 1,80 m w tym momencie ponad szerokości, pod 1,90 m. Idealne do wszystkich, którzy mają zastosowania typu pole golfowe, typu produkcja trawników itp. Tu już mamy założoną drabinkę z zaczepem Clevisa. Możemy ją zamienić na zaczepy automatyczne i tym podobne. To jest taka dodatkowa specyfikacja. Teraz ważne rzeczy co do ładowacza. Po pierwsze, Yanmar w oryginalnych ładowaczach nie stosuje euroramki. Możemy Wam dać ładowacz MX-a z euroramką, ale Yanmar stosuje złącze budowlane. To ważne na informacja. Złącze budowlane, tutaj jest to BobTouch, a więc złącze w 100% kompatybilne z ładowarkami Bobcata. To złącze pozwala nam na bardzo duże przeniesienie siły. Kinematyka maszyny, łyżka ładowarkowa, przeniesienie siły. Tu jest typowa łyżka ziemna, tak jak do Bobcata w niskim profilu. I ta maszyna daje nam ogromne możliwości. Tylko musicie pamiętać o jednej rzeczy. To jest skonfigurowane tak jak jest, są błotniki i tym podobne, ale jeśli ładowacz, to nie te opony co na tej maszynie. To jest podpowiedź, ponieważ te opony tutaj, trawiaste, jest to bardzo miękka opona, którą pracując z ładowaczem połamiecie. To żeby było jasne, jakieś puste elementy, sprzątanie tak, natomiast do typowej pracy z ładowaczem, jak ktoś chce tonę podnosić na widłach, to albo opona przemysłowa, albo właśnie te tutaj Garden Pro. No oczywiście błotniki to jest opcja, błotniki możemy mieć oryginalne Yanmara, wyglądają tak jak tutaj. Mocowanie na moście, nie na zwrotnicy. To jest z ważnych informacji. Cóż poza tym, płaska podłoga w kabinie, zbiorniki wciąż metalowe, proste wejście do kabiny, ale to pokażę Wam na filmie pokazującym te maszyny wewnątrz. W tym momencie chcemy Wam pokazać, co się zmienia. Chcemy Wam pokazać, że jest taki osprzęt, tak wygląda oryginalny ładowacz, jest szybko złącze bobcatowskie, a więc bez problemu zapniemy jakąś łyżkę przesiewającą do trawy, zapniemy bez problemu jakiś pług. Cała gama osprzętu Bobcata, to jest największa gama dostępna na rynku, jest dostępna w tym momencie do tych maszyn. I to tyle. YT 359. Dzięki.